Itachi, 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 co kurwa? Rusz ten kościsty tyłek, bo trzeba iść do Carrefura. Kabum Deidara, jak jeszcze raz wysadzisz klopa w powietrze, to założę moje czerwone kontakty i będziesz miał taki opierdol od paina, że aż cię dupa rozboli. Nie, tak Deidara poczwara. Deidara poczwara, no danna, on mnie przezywa poczwara. Hi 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 hi, a ty z czego się kurwa śmiejesz? Nie, z niczego. Czy ktoś się śmiał? Wredna lalka Barbie. Lalka Barbie, lalka Barbie. No dobra, poczwara i Barbie, przestańcie się kłócić, bo nam Carrefura zamkną. Zamknij się sushi. Ej no, tylko nie sushi. Pracowałem w Burger Kingu, ale nie sushi. No dobra, burger z rybką, burger z rybką. Dobra pedałki, zamknijcie te pierdolone mordy i ruszcie te tyłki do Carrefura. Ej, Kakuzu, tylko pamiętaj o dwuzłotówce na wózek. No już go go Power Rangers. Bum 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 bum, no nareszcie, Carrefour. Mój stary dom. To ty w Carrefourze też pracowałeś? Nie? Aham, dobra, rozdzielmy się i spotykamy się tu za 15 minut, ale chwilę jeszcze lista. No kurwa, a myślałem, że o niej zapomni. No a więc tak. Itachi i sushi kupcie Nutellę, a my chcemy dżemik. No dobra, poczwara i Barbie idą po dżemik. Ui, Deidara lubić dżemik. Dżemik, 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 dżemik. No dobra, panie dżemik, zamknij mordę. Dumy dumy du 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 dum sialala ono danna, zabrakło mi pieniążków na Twistera. Łeee, no dobra, weźmiemy go na raty. Ui.
I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night.